Jeszcze nie, jeszcze nie. Imię żeńskie. Żeńskie kończące się na A i wiemy, że na pewno występuje tam E. Kto ma pomysł? Kto chce wygrać pieniądze? Zapraszam w tym momencie. dwieście złotych czeka. Do kogo uśmiechnie się szczęście? Kto za chwilę tutaj wyda okrzyk radości? Komu pogratuluję wygranej? Jakie imię jest w kopercie? Imię żeńskie. A i E. Ostatnia samogłoska A. Komu się uda? Tyle imion już padło, tyle imion już wykluczonych, zapisanych. Także te osoby, które tutaj się skupiały, cały czas wsłuchiwały, zapisywały sobie, mają łatwiej. Czekam na pełnoletniego gracza, który poda mi prawidłowe rozwiązanie, odpowiedź z koperty wartą dwieście złotych. zero siedemset cztery trzysta siedem pięćset pięćdziesiąt pięć, telefon stacjonarny albo telefon komórkowy gwiazdka siedem trzy dwa dwa dwa. Komu się uda? Kto zabierze dwieście złotych? Szybciutko, moi drodzy. A na końcu, na końcu imienia mamy samogłoskę A. I wiemy, że szukamy imienia żeńskiego, nie męskiego. Żeńskie imię na końcu A, to jakie to będzie imię? Dobry wieczór. Halo? Dobry wieczór. Halo? Śmiało. Halo? Trzy. Halo? Jaka?
Podaję imię.
Tak. Jakie imię?
Milena.
Milena. Nie, proszę pana, to nie jest imię Milena. Jeszcze nie. Ale dobrze, do, do, dobrze zgadzałoby się, bo tak, na końcu mamy, na końcu mamy A, jest E, ale to jeszcze nie jest Milena. Więc jeśli nie Malena, nie Mela, nie Malenia i nie Milena, to jakie jeszcze imiona znacie, w którym na końcu występuje A? Na końcu. Powiem tak, żeby uprościć, że na pewno to imię nie zaczyna się na literę M, także proszę już nie kombinować i nie szukać w tym kierunku. Nie zaczyna się na pewno na A. Zaczyna się, uwaga, uwaga, na literę S. Czyli S, jak Sylwia, to jest pierwsza litera szukanego imienia, a na końcu mamy A. Czyli zaczynamy od S, na końcu A i w środku gdzieś tam musi pojawić się na pewno E. W takim razie, jakie imię jest w kopercie za dwieście złotych? Kto ma pomysł? Szybciutko do telefonów, bo myślę, że tutaj po mojej podpowiedzi, no już te osoby, które uważnie słuchają i śledzą, co się dzieje na tablicy, mogą już wpaść na ten właściwy trop, więc nie pozwól się wyprzedzić, no jak to się mówi, kto pierwszy, ten lepszy, taka obowiązuje zasada tutaj w naszym, w naszym programie. dwieście złotych jest warte to imię. Chwilkę poczekam, bo no, dam wam czas na to, żebyście się mogli zastanowić, bo może miałeś jakąś inną propozycję, jakiś inny pomysł. Teraz jest już o tyle łatwiej, że po tych moich podpowiedziach, czyli tak, zaczynamy od litery S, na końcu mamy samogłoskę A, w środku musi pojawić się E, jest już łatwiej.
Łatwiej tak jakby zweryfikować te imiona, które, które tam chodzą wam po głowie. Chwila ciszy i czekam na prawidłową odpowiedź. Czekam na pierwszego dzisiejszego zwycięzcę. Kto zabierze dwieście złotych, komu się uda? Chwila zastanowienia. Na początku S, na końcu A, w środku musi być E. Chwila skupienia i, i wybieramy numer telefonu. zero siedem zero cztery trzy zero siedem pięć pięć pięć, telefon stacjonarny. Drugi numer telefon komórkowy gwiazdka siedem trzy dwa dwa dwa. dwieście złotych czeka. Halo?
E, Dobry wieczór.
Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
E, Stella.
Jak?
Stella.
Stella. Nie Stella, nie Stella, ale no cieszę się, że słuchacie podpowiedzi. Cieszy mnie to, zapisuję. Słuchajcie, na pewno to nie jest Stella, ale jest A na końcu, na S na początku. Kochani, czas zakończyć ten konkurs. Powiem wam tak. To imię nosi bardzo znana kobieta. Na S, ciemnoskóra kobieta. Świetnie gra w tenisa. Co jeszcze mogę powie- powiedzieć? I ta pani ma siostrę o imieniu Wenus. Kto wie? Czyli na S. Na S kończy się na A. Kto słuchał podpowiedzi, ten na pewno wie. Nie ma wątpliwości co do tego prawidłowego rozwiązania, więc dwieście złotych już za chwilę może powędrować do ciebie. A kto się interesuje sportem, ten ma jeszcze łatwiej, jeszcze prościej, bo myślę, że tutaj to już w ogóle nie ma mowy o jakimkolwiek zastanawianiu się, tylko trzeba szybko się zgłosić, wykręcić numer telefonu, trafić na otwartą linię i podać e, prawidłową odpowiedź. To imię w kopercie za dwieście złotych jak będzie brzmiało? Na pierwszym miejscu S, na ostatnim A, w środku gdzieś tam musi pojawić się E. No dobra, podpowiem. Na E na drugim miejscu, czyli S, E i na końcu A, tak? S i na końcu A. dwieście złotych. Komu pogratuluję wygranej? Kochani, jedna z najsłynniejszych tenisistek. No już podpowiadam jak mogę, robię co mogę.
E, No, w końcu za bardzo też tutaj nie mogę tak jakby was e, naprowadzać, no bo gracie o dwieście złotych, więc trzeba się trochę postarać, skupić, pomyśleć. Panie Pawle, miś, miś. My i...
Nie miś, lis.
A, lis! Lis! Lis, bardzo dobra odpowiedź. <laughs> Tysiąc złotych pan wygrał, panie Pawle. Cieszy się pan?
No bardzo.
Ja również się cieszę. Pozdrawiam pana na misia serdecznie. Dziękuję, ser- dziękuję za uwagę. Spokojnej nocy, kolorowych snów i do zobaczenia. Dobranoc, papa.